Jest ktoś? Zapraszam tutaj. Zapraszam, zapraszam. Kto jest z Podkarpacia? Jest tu ktoś z Podkarpacia? Nie ma nikogo z Podkarpacia? Dobra, idę dalej. Ze stolicy? Kto jest ze stolicy? No ten był pierwszy. Nie, ten już tak dużo dostał. Ale nie o to. Dobra, zapraszam tutaj. Proszę, głośniej!
Wielki finał turnieju Your Road to Katowice FIFA 13, stanowisko Komputronik, FIFA 13 EA Sports, Bartosz Tritt,
Jest ktoś z Zagłębia? Jest ktoś z Zagłębia?
a jego przeciwnikiem jest Arek Lach.
No nie jest od razu Podkarpacia. Jest ktoś z Zagłębia? Tak, oczywiście. Na serio? Dobra.
Jak wygląda sytuacja?
Trzeba na serio? Ja później się sprawdzę.
Obydwa zespoły to Real Madryt. Kto gra w białym, panowie? Bartosz Tritt w białych trykotach, Lachu w granatowych.
To jest Katowic. Dużo widzę osób z Katowic.
Jako że jest to mini drabinka trzech finalistów, Bartek musi wygrać swoje spotkanie, natomiast Lachu jedynie zremisować.
Ile macie dosłownie? Ile?
To jest mecz o
Jedną osobę?
finały Your Road to Katowice, które odbędą się w tą niedzielę.
Kto ma bliżej z was? Ty?
10 zawodników, 8 Polaków plus mistrz Węgier i mistrz Bułgarii.
Mój kolega powiedział, że nie dostaniesz, ale dam wam obydwoje.
Na tym stanowisku będą walczyli o tytuł mistrza Intel Extreme Masters.
Trzymajcie. Proszę tutaj, Cofnijcie się tutaj, cofnijcie się, nie przeszkadzajcie tutaj, trzymajcie obydwaj.
Już w polu karnym Bartek, Fabio Coentrao, kiwa się, kiwa, czyżby dobry początek? Tak, Fabio Coentrao. Cóż za początek, szósta minuta. Szósta minuta, Bartek wychodzi na prowadzenie. Cóż za spokój. Zobaczymy, jak jego rywal zareaguje.
Patrzymy. Została minuta, minuta kolejnej tury.
Może myślał, że cały mecz będzie remisował, a tu niespodzianka.
Za minutę kończymy, więc spróbujcie, ile się da.
Początek meczu i już przegrywa.
Osoba z największej ramki przechodzi tutaj do finału.
A walka jest zacięta o ten slot na finały.
Finał za jakieś około 45 minut. Zaraz powiem zwycięzców.
Już tu lewa strona Di Maria, tak jak wspominałem wcześniej, skrzydła są bardzo ważne w tej grze.
Tur ostatni.
I znowu Mesut Ozil w środku. Uch, tam Iker Casillas prawie tutaj śmierdziało rzutem karnym. Mamy tylko rożny. Luka Modric. Ale za długa piłka. I teraz kontra. Cristiano Ronaldo dojdzie do tej piłki. Tak, udaje mu się okiwać Sergio Ramosa. Sergio Ramos jest za wolny, patrzy. Cristiano Ronaldo, jak on pędzi. Tam jeszcze jakiś ślizg rozpatrzy i zatrzymuje akcję rywala.
20 sekund.
O i znowu, oj, tu prawie nieudana, prawie strata piłki. Znowu Cristiano Ronaldo, jak zamotał lewe, wrzutka, Cristiano Benzema jest w środku, nie doszła do niego piłka, niestety dla Lacha. Znowu, znowu. On wie, że musi atakować, on potrzebuje przynajmniej jednej bramki. Bartek ma czas, pewnie będzie grał spokojniej. Tu co za próba oddania strzału przez Karima Benzemę.
Koniec! Koniec, film zrobiony. Momencik, już podchodzę do komputera, zostańcie na swoich miejscach.
Teraz w środku Luka Modric, już Cristiano biegnie.
Słuchawki, proszę bardzo, na monitor odnieście.
Cristiano to jest takie TGV Realu Madryt, on jest chyba najszybszym zawodnikiem w tej grze.
Już patrzę.
Co zrobił Iker? Iker strzał z daleka?
Powtórz.
Nie, na szczęście Bartek nie postanowił strzelać.
Który? Gdzie jest?
Di Maria, Cristiano Ronaldo jest już w polu karnym, Cristiano Ronaldo wchodzi do środka, wrzutka, Cristiano Ronaldo i Benzema nie dosięga piłki.
Zapraszam cię tam do stoiska. Zobaczysz go. Brawa dla niego.
Chciał pięknie szczupakiem ją tam włożyć, wbić, ale nie, nie, teraz po prawej stronie tam Benzema wychodzi, Cristiano Ronaldo po lewej, piękna piłka Ozila, ale nie, niestety znowu.
Panowie, zaraz też będą nagrody pocieszenia, już momencik. Smycze już tutaj. Eliza, proszę do tutaj, tutaj podejdźcie. Osoby, które brały teraz udział.
Widzimy to bardzo szybki mecz, akcja za akcję, nie ma chwili odpoczynku.
Nagrody pocieszenia są smycze.
Jeden chce bardzo zremisować, drugi chciałby osiągnąć przewagę dwóch bramek, co by dało mu spokój.
Jeśli można, proszę was, cofnijcie się troszeczkę, cofnijcie się naprawdę.
Jest dopiero 19 minuta tego 12-minutowego pojedynku, 12 minut oczywiście w czasie rzeczywistym.
Zaczynamy dziewiątą, przedostatnią turę.
Gramy w finale, 6 minut połowa i Marcelo właśnie tak, to taka klątwa komentatora, jak coś powiesz, to zawodnicy robią zazwyczaj co innego i teraz Bartek zaczął szanować piłkę, a może nie usłyszał przez te słuchawki. Fabio Coentrao próbował Di Maria okiwać, ale oj, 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 cóż to by była za bramka?
Cofnijcie się do tyłu, cofnijcie się.
Cristiano zaszalał nożycami niczym Falcao w prawdziwej piłce. Jedna bramka była nominowana do najlepszych bramek roku 2012, wyglądało to bardzo podobnie, niestety nie udało się wbić piłki do bramki.
Jeśli ktoś chciałby zdjęcie tutaj z dziewczynami, możecie je sobie poprosić, możecie wyjść tutaj, jest Paweł, który robi zdjęcia, można wziąć autograf.
Teraz prawa strona, Benzema do Wiary, Wiara do Benzemy. Gramy trochę w dziada, Fabio Coentrao wchodzi na połowę przeciwnika, Benzema na prawym skrzydle.
Dzisiaj są gwiazdy nasze związane z CS-em.
Widzimy Fabio tam wrócił, ale Benzema to napastnik, on umie strzelać, nie umie podawać.
Można wziąć autograf, jutro będą gwiazdy związane z FIFA, a w niedzielę związane z LoL-em.
No i teraz spokój, 25 minuta, 1-0, niekorzystny wynik dla Realu w granatowych trykotach.
Może nawet dzisiaj się LoL pojawi.
Teraz spokój znowu ma sytuację.
Nie, na pewno się pojawi. Kto się interesuje stroną LoLa?
Znowu będzie próbował budować swój atak. Cristiano Ronaldo, szybkość Cristiano, zobaczcie, jak on szybko biegnie.
Kto zna Nikera? Niker będzie. Kto zna Kulona?
Zagrywa do Luki Modricia. Luka Modric znowu do Cristiano.
Kulon też będzie.
Cristiano jest tam Benzema, jest tam na dole. Di Maria go nie zauważył, mógł wrzucić piłkę. Cristiano Mota będzie strzelał z daleka, ale nie. Pepe jest niesamowity, potrafi zrobić takiego babola, że tylko można płakać, a czasami robi interwencję meczu, która może uratować mecz, uratować wynik.
Dobra. Tutaj do tych dziewczyn, bo dzisiaj. Żeby nie było.
To była właśnie taka interwencja. A teraz Mesut Ozil ładnie tutaj zakręcił między dwoma zawodnikami. Do Di Marii, co się dzieje? Znowu Iker Casillas wychodzi z tego pola karnego, to jest
Zasada dalej ta sama.
coś tu nie funkcjonuje dobrze.
Jest jeszcze 7 wolnych komputerów.
Coś tu nie funkcjonuje dobrze tutaj. Lachu będzie sprawdzał.
Mam smycze.
Zawsze sprawdzajcie swoje ustawienia, żebyście nie stracili głupie bramki.
Do tyłu poproszę was, cofnijcie się, cofnijcie się. Osoba, która trafi smycz, Bierze udział w turnieju.
Iker Casillas wybiegł tam na 25 metr od swojej bramki, na szczęście dla Lacha. Bartek nie strzelał, wiedział, że z takiej odległości często się nie trafia na pustą bramkę. Ale taki jest właśnie algorytm gry FIFA 13.
Zaczynają. Jest!
Teraz poleciała długa piłka i co on robi, wyszedł z pola karnego.
Też wolny.
Co się dzieje? Co się dzieje? Tutaj jakieś problemy techniczne chyba.
Kolejna.
Ale gramy dalej.
Tutaj do tej pani podchodzimy i zapisujemy się.
Tu patrzymy, co się dzieje, ustawienia. O, tu chyba chłopaki sobie nawzajem pozmieniali ustawienia.
Się wzięło.
Taki psikus.
Igor, przygotuj jeszcze z jakiś 3 razy.
Ale nie, gramy fair, zmieniamy. Zmieniamy i zaraz będzie kontynuacja tego spotkania Real Madryt kontra Real Madryt.
Przypominam, są za nami stanowiska.
Oczywiście Santiago Bernabeu 1-0, wynik jest jeszcze otwarty, wszystko się może zdarzyć.
Burmistrz jest Alsen. Możecie tutaj sobie fajny tekst przeczytaj, załącz z internet, wysyłka towarów 24 godzin lub odbiór osobisty.
Remis daje tak naprawdę sukces, to taki remis na Wembley Polaków, tak będzie remis Lacha w Katowicach.
Przypominam dalej o ulotkach. Jest w środku lotka, wystarczy tylko wypełnić dane, rzucić tam do urny.
Di Maria, co on tam będzie próbował? Piłka? Czyżby na krótko?
Czy ktoś dostanie lotkę?
Tak. Na krótko Luka Modric wchodzi z powrotem, kiwa lewo, prawo, podaje piętką.
Chodzę coś trzeciego. Chodzi obsługa tutaj, Alsen. Podchodzicie tutaj, odrywacie ten kuponik, wypełniacie go, oczywiście użyjcie tego długopisu, podchodzicie i wrzucacie do urny.
Takie triki na połowie rywala, żeby to się nie zemściło jakąś kontrą. Fabio Coentrao, obrońca nominalny w polu karnym.
O godzinie 21 będzie losowanie naprawdę dla 24 nagrody.
Karim Benzema będzie strzelał i... Joj, co to się stało? To był tak zwany first touch, czyli przyjęcie z pierwszej piłki.
To wystarczy tylko rzucić. Proszę?
To niestety okazało się, że psikus mały dla Bartka.
Gdzie bramkarz?
Teraz jakiś dziwny błąd Cristiano Ronaldo, sam na sam Cristiano Ronaldo, czyżby koniec Iker Casillas i bramka, bramka dla Bartka, 2-0.
Przedostatnia tura, przedostatnia. Ile jeszcze? Dobra, raz, dwa, 4, 5, dobra.
Wicemistrz świata, wicemistrz Europy, coraz bliżej ostatecznego sukcesu w dzisiejszych eliminacjach.
Tu rzucimy rzucę jedno. Azira, rzuć jedno.
Przypominam, że jutro o godzinie 12, od godziny 12 tutaj mamy zapisy do drugiego dnia eliminacji, tutaj na standzie Komputronika. Będziemy mieli dla Was więcej giftów, NVD, Thermaltake'a, TTS Sports, więc warto przychodzić na FIFA.
Kto nie dostał ulotki jeszcze? Ręka do góry.
Wiemy, że jest fajny StarCraft, jest fajny League of Legends, World of Tanks.
Proszę. Ręka w górę, kto nie dostał ulotki, tutaj dziewczyna da teraz ulotkę.
Nie wiem, co tam jeszcze jest, Intel, ale FIFA i tak jest super.
Będzie można wstać 5 minut. Dobra, ile jeszcze mamy jeszcze wolnych miejsc?
I znowu Bartek prowadzi 2-0, ale nie będzie bronił wyniku, będzie chciał strzelić tą trzecią bramkę, pokazać dominację, pokazać dlaczego jest najlepszym Polakiem chyba aktualnie, najlepszym Polakiem FIFA 13, FIFA 12, nie wiadomo jak to już ocenić, wicemistrz świata, wicemistrz Europy, ale będzie Lachu walczył, to jeszcze jest dużo czasu, ja widziałem nie takie powroty.
Chyba smyczki. Gdzie są smyczki Alsena? Zapraszam tutaj, rozumiem. Pani też jutro ma smyczkę. Chce pani zagrać? Nie? Nie, nie zajmowanie, dobra.
Właśnie rok temu Bartek prowadził w finale Electronic Pro Series 5-0 i co się stało tutaj versus doprowadził do remisu 5-5, jeżeli się nie mylę. To było niesamowite, dopiero po dogrywce przegrał, więc dwie bramki to jest nic, to jest nic.
Zobaczmy tam jeszcze.
I teraz znowu Real w granatowych trykotach, lewa strona Mesut Ozil, niemiecka maszyna do zabijania, Mesut Ozil.
Przechodzę do stanowiska.
Luka Modric, on potrafi podać, potem ładna piłka na wyjście.
Proszę momencik.
Cristiano Ronaldo będzie tańczył? Nie, zagrywa znowu do zera, będzie wrzutka, co on robi? Wrzuca i Iker Casillas, co on zrobił?
Trzy ostatnie smyczki.
No nie wierzę, nie wierzę.
Rzucę tu, tu i tu.
Iker czasami jest niesamowity.
Dobra.
Czasami to ma większą wartość niż Cristiano Ronaldo.
Trzy Do ostatniego te komputery.
Niesamowite.
Jedna leci tam.
2-0, koniec pierwszej połowy, 6 minut, 6 minut rzeczywistych dzieli Bartka Tritta od awansu na finały Your Road to Katowice.
Się nie patrzy się, kto łapie. Druga leci tu, trzecia Elwira. Eliza, tam rzuca.
Wasza droga na Katowice, do Katowic, FIFA 13, EA Sports i Komputronik.
Dobra, osoby, które złapały zwyż, zapraszam tutaj do tej pani. Zapraszam tutaj do tej pani, spokojnie, jeszcze będzie tura, pani jeszcze będzie kto złapał zwyż, zapraszam tutaj do pani, Was poproszę, jeśli możecie, cofnijcie się naprawdę, cofnijcie się, dajcie, macie 5 minut na ustawienie.
Oczywiście to wszystko tutaj, pierwszy raz w Polsce, Intel Extreme Masters. To jest pierwszy dzień, a będzie jeszcze lepiej. Dzisiaj w turnieju naszym wzięło udział 186 zawodników, a to jest piątek, jutro jest dzień wolny od pracy, będzie was więcej, nie martwcie się, będziemy przygotowani, będziemy mieli gifty.
Dobra, macie 6 minut.
Będziemy jeszcze lepiej was tutaj ogarniali niż dzisiaj.
Jeśli ktoś już grał, może odwrócić coś.
I jutro też każdy z was może coś wygrać, może coś dostać, może zagrać świetnie, może się pobawić z grą FIFA 13 na platformie PC.
Kto chce wziąć? Bierze coś. Bierzesz udział? Tutaj osoba, która złapała, masz możliwość przekazania komuś coś, kto weźmie udział. Więc zapraszam.
I Luka Modric po lewej stronie. Bartek trzyma tą piłkę, już wie, że może szanować czas, te 2-0. Czasami motywacja chce pogrążyć rywala, strzelić tą trzecią, czwartą, piątą bramkę, ale czasami można się zapomnieć, stracić jedną, stracić drugą i ostatecznie będzie GG, game over.
Za 40 minut będzie finał.
I teraz Karim Benzema w środku, po prawej wybiega Kaka, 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 zagrywa do Fabio Coentrao, on jest defensywnym pomocnikiem, nie będzie umiał chyba dobrze wrzucić, ale zagrywa i co się dzieje? Cristiano Ronaldo, Iker Casillas! Już chyba trzeci, czwarty czy piąty, już nawet nie liczę raz, tyle razy uratował skórę Bartkowi. Oj, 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 tutaj chyba się poślizgnął na skórce od banana, nie wiem, co się dzieje. Trochę taki babol, no tutaj trochę gra pasywna, to nie jest piłka ręczna, ale nie promujemy gry pasywnej. I po prawej stronie tak, już cofa, cofa Jose Callejon do Marcelo.
Jeszcze 3 minuty macie.
I strata, strata, a znowu prawa strona. Widzimy, tak jak wspominałem w poprzednich meczach, gra skrzydłami jest bardzo, relatywnie bardzo bezpieczna, ponieważ trudno rozegrać kontrę ze skrzydła. Dlatego najlepsi gracze często atakują skrzydłami, wolą nie grać środkiem, bo ze środka jedna długa piłka do Cristiano Ronaldo i może być strata bramki, która ostatecznie spowoduje tylko płacz, gorycz, hańbę. No ale teraz znowu jest szansa dla Lacha. Cristiano Ronaldo tym razem na lewym skrzydle zagrywa daleką piłkę do Karima Benzema, ale obrońca jest to Sergio Ramos. Ładnie go tam blokuje. I Marcelo, środek pola, znowu lewe skrzydło, tym razem Di Maria, on jest bardzo szybki, jest bardzo elastyczny, potrafi zakręcić w lewo, zakręcić w prawo, druga piłka na dojście do Di Marii, jest na skrzydle, czeka na zawodników w polu karnym, trochę kiwa, trochę w lewo, trochę w prawo, Cristiano Ronaldo, główka, nie doszedł do tej piłki, znowu kontra, widzimy, jest jedna akcja za drugą akcją, to jest bardzo szybki mecz, zazwyczaj najlepsi gracze grają bezpiecznie, grają wolno, szanują piłkę, ale nie tutaj, tutaj jest bardzo widowiskowo, wszyscy chcą strzelić jak najwięcej bramek, jest 2-0, ale to jeszcze o niczym nie przesądza, 62 minuta, tym razem Prawa strona w pole karne, Diarra, co on tam robi?
2 minuty. Ale panowie, proszę was, do
On nie potrafi strzelić, wrzuca i małe tam zamieszanie. Będzie ryzykował, już nie ma co bronić, ma gwarantowane drugie miejsce, ma gwarantowane nagrody od Komputronika, ale on chce walczyć o slot na finały Your Road to Katowice. Już w tą niedzielę 10 najlepszych zawodników, 8 Polaków, mistrz Węgier i mistrz Bułgarii. Specjalnie dla Was będą walczyli o dwa ultrabooki firmy Intel, głównego sponsora Intel Extreme Masters.
Gotowy? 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 Gotowy?
Oczywiście jeszcze raz przypomnę, FIFA oglądamy dzięki firmie Komputronik. I teraz znowu Bartas tutaj szanuje piłkę, gra trochę zachowawczo na połowie rywala. 67 minuta, zostało 20 minut, trochę więcej.
Sławek, restart.
Och, tu znowu nieudane przyjęcie, 20 minut meczowych, to około półtorej minuty czasu rzeczywistego.
Lecimy 15 minut.
Iker Casillas, długa piłka, długa do przodu.
Dziewiątej tury i później ostatnia, 10.
Tu nie ma co już kalkulować niczym Polacy w piłce ręcznej.
próba.
Do przodu daleko strzelamy bramkę, nie bronimy się, nie ma co.
Przypominam, jutro FIFA 13 do wygrania też bardzo fajne nagrody oraz nagroda, której nie można wygrać, czyli kontrakt z organizacją Alter Team.
Zaraz, gdyby mógł, wycofałby bramkarza, ale nie, musi grać z tym Ikerem, musi się bronić, nie może stracić trzeciej bramki. Ale znowu Bartas, Fabio Coentrao w środku, daleka piłka na dojście do Di Marii, na lewym skrzydle znowu będzie motał albo wrzuci, nie, zaraz zobaczymy, trzyma piłkę, wchodzi w pole karne, będzie podał po ziemi, ale trochę tam się z Pepe nie zrozumiał, Pepe się przewraca, na szczęście sędzia ma okulary, on wszystko widzi, gdyby Pepe znowu Messiemu nadepnął na rękę, to by dał mu zieloną kartkę, ale teraz znowu dla Lacha szansa, ma tam po drugiej stronie Kaka biegnie, ale wybiera Cristiano Ronaldo, wiadomo, że każda piłka leci na Cristiano Ronaldo, leci wszystko w pole karne, ale tam Diarra pięknie wybija, ratuje swoją pozycję, pan Benzema strzela!
Będzie można podpisać kontrakt, jeśli ktoś wygra ten turniej, podpisze 1080 kopcia umowa. Turniej będzie zakończony na pewno wyjazd na lana, dostanie to opłacony, wpisowe, nocleg oraz przejazd. Kto by chciał sobie tak pojechać na turniej? Jest ktoś? Jedna osoba tylko, nikt nie chce? Nikt? Jest druga. Musi najpierw wygrać.
Och, prawie Iker Casillas popatrzył się do góry i myślał, że to mucha jakaś, a to nie, to piłka leciała w stronę jego bramki.
Dziewiąta, przedostatnia tura. Później 10. i ruszamy z finałem.
Trochę za wysoko, cały czas 2-0, 74 minuta, 75 już wybija.
Przypominam, do wygrania G7, G7 z Logitecha oraz myszka Microsoftu.
Bartas coraz bliżej, 15 minut meczowych. Znowu na lewej stronie Mesut Ozil.
Taka bardzo fajna, już tutaj pokazuję.
Mesut Ozil, Cristiano Ronaldo, co on robi? Bardziej defensywnie. Oj, pięknie kiwnął sam na sam obrońca, tam go łapie za trikot, ale nie, nie, znowu Iker Casillas ratuje tym razem drugiego przeciwnika.
Tutaj mamy G7, ta nagroda jest wygrana właśnie do wygrania dzisiaj.
I teraz znowu akcja w drugą stronę. Jak to wygląda? To tylko w FIFA, to nie CS, to nie StarCraft, to nie LoL, to nie World of Tanks.
To właśnie nagrodę otrzyma jedna z osób, które zajmie jedno z trzech miejsc.
I teraz prawa strona Jose Callejon, on jest tak samo szybki jak Cristiano Ronaldo, wchodzi w pole karne, będzie kiwał, strzela z daleka Cristiano.
Pokazujemy kolejną.
Nie, bramka! Sergio Ramos, no niesamowite!
G9, to też jest dzisiaj do wygrania.
Sergio Ramos, obrońca lewonożny Realu Madryt, strzela bramkę kontaktową.
Właśnie też Go. Ta nagroda dzisiaj też tylko szybko wędruje. I ostatni trzeci, daj tutaj.
Wszystko jeszcze jest możliwe, 10 minut, 10 minut meczowych. Lachu może awansować, musi strzelić jeszcze jedną bramkę.
I nagroda za trzecie miejsce, myszka Microsoftu.
To będzie złoty remis, który da mu awans na finały Your Road to Katowice.
Tak, dokładnie.
Tak właśnie teraz to się dzieje.
Kto mi się mniej podoba?
Bartas ma w dzisiejszym dniu niesamowite końcówki.
Można ją tak właśnie fajnie zjeść.
Już kilka razy tracił bramkę. Tak samo tracił bramki w Mistrzostwach Polski, tak samo tracił bramki w Mistrzostwach Świata, w Mistrzostwach Europy. To jest to chyba traci tą koncentrację. Teraz jest po prawej stronie Benzema, będzie szedł piłkę, po lewej stronie jest tam Diarra.
Zagrywa tak Diarra, tak jak dobrze mówiłem, po prawej stronie Diarra już tu zachowawczo, 83 minuta, będzie trzymał tą piłkę, musi kontrolować tę sytuację, jest na wysokości pola karnego, ale musi uważać na tę kontrę, właśnie traci piłkę Marcelo,
Teraz ogłoszę wszystkich zwycięzców, wszystkich tur.
Dobrze!
podanie do Cristiano Ronaldo, co zrobi?
To do pierwszej tury już ktoś tam wie, koszulkę nietoperze,
Jest tam, wychodzi po lewej stronie Benzema, w środku jest Kaka, po prawej stronie Jose Callejon, jest Kaka do Jose Callejona, Jose Callejon wchodzi w pole karne, na dole Benzema! No niesamowite, proszę! No to pan w zielonej koszulce, w zielonym trykocie, Patryk Lach, znany jako Lachu, ma awans na finał, no niesamowite, cały mecz przegrywał, teraz on ma awans, 3 minuty meczowe, jedne z ostatnich akcji.
Patryk Lach! Trzymaj!
Cristiano Ronaldo z daleka podaje do Di Marii, Di Maria w środku będzie podawał, nie, super!
Dobra, jest jedna gwiazdka, ale
Dobrze! Wydup to!
O ja nie mogę, słupek ratuje Lacha!
chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Fabio Coentrao będzie strzelał kiwa!
Jak wiecie, teraz
Teraz Xabi Alonso zmienia, coś się
Wydup to!
chodź tu, chodź tu, chodź tu.
zmienia, oh my god!
Musisz najpierw przywitać.
No puedo ver, no puedo jugar, ¿qué pasa aquí? Estadio Santiago Bernabéu, 88 minutos, Cristiano Ronaldo y José Callejón para el verde jugador.
Jak wiecie, w niedzielę jest finał CS-a Go to Katowice.
4-2-4, widać, że będzie zmiana, no co za mecz, co za mecz.
To jest właśnie jeden z zawodników Ultimate Team.
Jeżeli chcecie grać takie mecze, zapraszamy jutro od godziny 12.
Dobra, kto chce wziąć udział w konkursie?
Stanowisko Komputronika. Jutro też możecie zagrać z tymi zawodnikami. Na pewno któryś przegra, na pewno któryś będzie jutro.
Tutaj przy
Wy możecie się z nimi spotkać. Możecie wygrać takie fajne nagrody jak dzisiaj. Od Komputronika. Wow, naprawdę. Tracę głos, nie wiem jak ja jutro będę mówił, ale będzie jeszcze fajniej. I to już jest 90. minuta. Niesamowite, co tu się dzieje.
Zajebiście.
Di Maria, może czy koniec meczu, czy...
Zmianę.
Zmiany, zmiany. Kto tu schodzi, kto tu wchodzi? Wiadomo, że kondycja jest bardzo ważna, ale to chyba już jedna akcja. Jedna akcja decyduje, jedna akcja o tym, kto awansuje na wielki finał.
Dobra, chodź tutaj, chodź tu.
Wiemy, że trafi do grupy A, będzie grał z mistrzem Bułgarii i z czterema Polakami, z trzema Polakami.
Patryk, znacie tego pana? Kto pierwszy powie nazwisko albo jego ksywkę, ręka do góry. Kto wie? Wystarczy kto?
Dobrze! Jest!
Jest niesamowita końcówka, wow!
Zajebiście!
Wicemistrz Europy, wicemistrz świata, pokonany przez czarnego konia rozgrywek.
5 sekund. 4, 3,
No słuchaj, stary, co się stało? Powiedz na to, na gorąco.
raz.
No, nie ogarniam jeszcze naprawdę. Jeszcze nie ogarnia, ale wam powiem, przegrywał 2-0 i w końcówce, w ostatnich 15 minutach zdobył dwie bramki, dały mu to
Proszę, dla ciebie koszulka
Zjebane.
awans, 4 punkty w grupie trzyosobowej.
i nagroda pocieszenia.
Widzimy się w niedzielę. Widzimy się w niedzielę. W wielkim finale.
On tu tylko poszedł, przyszedł pograć.
Grupa A. I wręczamy nagrody. Zapraszamy trzecie miejsce. Michał Dudko.
Kto jest zainteresowany?
Szacun, dobrze walczyłeś.
To jest kurwa system, nie?
Nie, nie, to nie jest komputer, to jest obudowa Silentium PC od firmy Komputronik za drugie miejsce.
A tyś to tylko kurwa przyszedł pograć. <laughs>
Dla pierwszego miejsca gadżetów dzisiaj nie mamy, ale w niedzielę walczysz o dwa pierwsze, drugie miejsce. Zdobywa Ultrabooki od firmy Intel, gracz w grupie A. Widzimy się w niedzielę.